Tak brało właśnie na jakieś takie dziwne jazdy.
Ja też mam Mount & Blade Warbanda.
Ale lipna 704. Jest, jest.
Dobrze napierdala, zaufaj mi, dobrze napierdala.
Tam, nędza. Bita z nędzą.
Grałeś 704?
Jest, kupiłem ją. Jest dobra. Podoba mi się ten czołg.
No. Jest w chuj dobry, nie?
Jest, a jest predatorem niezłym, nie? Przede wszystkim.
Oj tak, oj tak. <laughs> Myślę, że on kurwa idealnie, idealnie oddaje mój styl gry.
<laughs> Stary, ja się na nim lepiej czuję w krzaku niż kurwa na medzie na przykład, strzelając, nie? <laughs> Jestem bardziej pewny, że się nie zaświecę, niż grając na przykład na medzie z full camo.
Ale on bez kitu ma, dlatego ja się w ogóle nie mogę doczekać 268, nie?
Nie? Kiepsko.
Mają odkryte od pół roku, nie?
A podobno ona słabsza jest podobno.
Tylko nie mam pieniędzy, żeby ją kupić.
A.
I ma pieniędzy.
O.
Money, money, money.
Kiedyś zarobię, nie? To jest...
Tak, kiedyś cię znajdę.
Teraz ostatnio mnie wzięło, mam zamiar sobie kupić DayZ.
Daisy. O, Daisy.
Jest.
Daisy?
No. Nie War Z, czy tam Infestation. Infestation już mam. Chcę teraz kupić Daisy.
Daisy?
Nie takie kurwa Daisy.
<laughs> No Daisy to Daisy, no. Gdzie ty tam jedziesz tym obiektem? Come on. Warte Junge. Daisy.
No dobra, niech ci będzie, kurwa.
<laughs>
Tak jak chcę właśnie sobie kupić taką grę, no.
Daisy.
Ale co, już kupiłeś czy będziesz kupował?
Nie, jeszcze nie chcę kupić właśnie teraz i szukam ludzi, którzy będą w to grali.
Nie, nie namawiaj mnie na to, nie mam czasu.
Jak już zrobią z tym coś, to ja se kupię. Tylko na razie to jest jeszcze
No to jest lipa.
Ja chybiłem tego paździerza,
niegrywalne.
Przecież to jest lipa z miodem.
kurwa!
O, widać go?
Takiego ciecia malinowego.
Stoi.
Pierdolisz.
Hoduj go w gąskę.
Zaraz mu, kurwa, pociągnę tutaj. Perdzioszka.
Ale fart, że go wziąłem, zgąskowałem.
Ale urwał.
Nie trafiłem.
On spierdala przede mną. Co zrobić, jeżeli on spierdala?
O, coś z przodu przyjechał. Ja ładuję generalnie.
Ja jeszcze mam dwie peski, to masz przeładujesz.
<laughs> Nieźle został złapany.
A jejku.
Ile jemu zostało?
Jest ich dwóch. Chyba mnie zleją.
570, dobrze. To cofaj. Nie daj się.
No, nie zdążę.
O, bocie. Ale jednemu zostało 300, więc jest nieźle. 5 sekund.
Nie no, słabo, nie? 700 damage'u i w piach.
5 sekund. Nie daj się zabić. Ja tego drugiego biorę.
Ja już jestem martwy.
Nie mówię do ciebie, tylko do Apolla. Że ty jesteś martwy, to ja wiedziałem od początku.
Czemu nie mówisz do mnie?
<laughs> To bo jesteś martwy!
Ja mam reloada wiadro, minutę.
No dobra.
TP41 na plecach. Cofnij się, tu jesteś sam teraz. Masz dwa magazynki z lewej i z prawej.
Ale ja chcę tego... Dobra, najpierw tego T54, tego baczata olejmy w ogóle. Ten T54 nie wie, że ja tu jestem. Już wie.
Ale dałem ciała, dałem się wciągnąć pod dwa baty, nie?
Nie trafiłem go.
I kurde, wiesz co jest najlepsze? Że ten batchat, który zginął, ma nick Daisy.
<laughs>
Co?
No.
Niemożliwe.
No jest to możliwe.
To jedziemy na tego, ja już mam pociski.
Mam 3 pestki. Ja go dwa razy trafiłem.
No ja mam.
No to dawaj go.
Ale on na mnie patrzy, no to ty musisz jechać, no.
Na T54 mówisz.
Tak. On we mnie strzela, tylko i wyłącznie.
Coś mi się wydaje, że przez tą grę spadnie mi moja przeżywalność ogólna.
Ale ja go w dupę biorę. Stoi.
O, już.
Pali się. <laughs> Generalnie kumulacja.
Już go nie ma.
O, Batchat mi przyjechał na dupę. Batchat! Please! Please. Wykończy mnie ten Batchat.
No co ty?
Nie. Nie trafił. Co za bot.
Nie trafił, jaki debil.
Jeszcze raz, nie?
Ile masz do reloadu?
On chyba teraz też ma reload, wiecie?
10... Chyba tak.
Z takich ciekawostek typowo przyrodniczych.
Ale teraz będzie gwałt. Jezu, chodź tu. Chodź tu, stary.
Odbił, okej. Ja mam reloada.
Chodź. Będę brał cię. W aucie. Ach.
O kurwa, ty to strzelasz jednak wiadro.
No stary.
O kurwa.
Proszę cię tym paździerzowym czołgiem.
Czy jednak jesteś paździerzem?
Nie, ja jestem paździerzem, tylko czołg. Nie lubię tego czołgu, no nienawidzę go. Kupiłem go tylko dlatego, żeby był na zniżce, inaczej bym go nie kupił.
On był świetny.
Ej, może cofnijmy i naładujmy. Spokojnie. Masz 300 HP. Nawet nie.
Ja się świeciłem cały czas, naprawdę?
O kurwa nie.
No.
No tego nie wiedziałem.
Ja mam w ogóle żarówki tutaj, no.
Znaczy powiem wam tak, że zrzucam całą winę na siebie, nie?
To jest taki problem.
Bo zginąłem jak frajer.
Wow, wow. Dobra, ja ładuję. Batchat się ładował już pewnie, więc zaraz tutaj przyjedzie po...
A już go i z siódmy ciśnie.
A, dobra.
Najgorsze, że my to wygramy, kurwa, dlaczego?
Dlatego, że ogarnęliśmy, pomimo tego, że dałeś dupy. <laughs> Jest, nieźle. 3,5 tysiąca na takim paździerzowym czołgu. Ta podpała mi dużo dała. No, już se nie poszczela.
Nope.
Ale nieźle. No, muszę powiedzieć, że nieźle, nieźle, nieźle.
No, to nie był żart, nie?
Ej, jakie jest prawdopodobieństwo, że coś takiego się stanie?
Nie wiem.
Małe.
Żadne.
Małe, no i nie wiem, co to miało znaczyć, ale tak.
Wow, a ja na ślepo jeszcze tam dwa razy tego, te 4, 4200, nie wiem.
Czekaj, ja zerknę, czy coś też na ślepo strzeliłem. A nie, ni chuja, przecież nie miałem w ogóle okazji do strzału.
<laughs>
Tak to było.
Zemsta. Nie, musimy jeszcze raz zagrać, bo ja nie mogę tak. Taki bit.
Wrzucę to na YouTube'a później.
O kurwa, to byś w takim razie, to byś zaszalał, nie?
Albo ty teraz nie wiesz.
Co nie wiem.
Cały czas się nagrywa, jak coś się wydarzy ciekawego, to bot wrzuca.
A ty nie wiesz, bo wszystkie bitwy teraz nagrywam po kolei. <laughs>
Co ty dajesz?
A to
No.
Ale słabo, nie?
wrzuciłeś to z naszego powrotu?
To się skompromitowałem teraz w oczach pomidorów.
<laughs> Jest. Którą wrzuciłem? Co?
To co na Sand River mieliśmy się... Epicki powrót.
Nie, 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 nie. Jeszcze nie.
A tak poważnie to tej nie wrzucałeś nigdzie.
Której? Nie, jeszcze nie, ale ona jest fajna.
Jeszcze.
No.
Z tym Daisy jest fajna.
No.
<laughs> To mi się podoba. A to, że jesteś botem, migrant, wszyscy wiedzą.
To jeżeli ja jestem botem, to kim jesteś ty?
Ja mam więcej WN od ciebie.
Niemożliwe.
Sam w to nie wierzę, no ale tak jest.
Sprawdzę to, tylko że mi teraz nie działają mody, ale sprawdzę to na pewno, ale to jest niemożliwe.
A poledzie zaświecić ten siodło?
To jest?
No, no, no.
No?
Nie to jest.
Just for you. Just for you. Jeb.
Chyba WN3 wiadro.
Co, co, co?
WN3 to możesz mieć więcej.
<laughs> Przecież widzę. Ale nie gram dla staców, nie? Tak, żeby było wiadomo.
To tak jak ja, nie?
Chciałem to zaznaczyć. Chciałem to zaznaczyć tak jak ty chciałeś zaznaczyć, że nie jesteś paździerzem. Co zresztą udowodniłeś w bitwie później, nie?
No tak.
Żeby <laughs> nie były to same gołe słowa, tak. Świecę się.
Ale urwał!
Ale to
Nice.
Widziałeś to?
było...
Nie widziałeś, bo to było zbyt szybkie.
Ależ to było bardzo dobre. Bardzo dobrze.
Ostatecznie.
A ja myślałem, że ty wjedziesz na siodło i będziesz się po nim bujał i świecił, a nie tak.
A mogę. Tylko ja najpierw nie.
A nie tak jak ostatni bot.
To no.
Paździerz.
Paździerz. Bot, paź... Pies! Świnia!
Ich w ogóle za wiele nie pojechało chyba.
Chyba...
Dobra.
Będą same medy, no właśnie.
Ja sobie wjadę tu... Aha. Okej.
A, o, tego tam zbyt późno widziałem niestety, ale widzę
Ja sobie wjadę tutaj. Tutaj będę miał takie zagłębionko.
ofiara nazywa się Chidi. Jego wychylenie się równa się praktycznie prawie z jego śmiercią.
Czyli?
No teraz już... No on już jest prawie martwy sam, kurwa, się sam zabił w sumie.
Ale nie trafiłem. Ale paździerzowe strzelanie.
Wiadro, głupszego pomysłu nie miałeś, oni mają piękne bicie na mnie stąd.
Kto? No to uciekaj, przecież nie każę tam stać.
Wszyscy.
Ci podrzuciłem pomysł, a ty zrobiłeś z niego jedną wielką lipę, jak zwykle też.
Tutaj teraz te kulki się pozmieniały, nie?
Ja nie chcę mówić, kto tu przez czyje te żyje. Kto tu przez czyje pomysły ginie przeważnie.
Ja przez swoje, ale to...
Ale se ich pruje, stary. Ile wlezie? Oni mnie nawet nie widzą.
O, świetnie, mój osobisty ośle. Ale oberwałeś.
Mój osobisty <laughs> ośle. Ej, niech oni się powychylają.
No ja też czekam teraz na Indian Panzera.
Ja też. Teraz mu wypłacę.
Teraz pytanie, czy jego ciekawość jest silniejsza?
Oczywiście go nie trafiłem. No. 370 metrów nie widzi mnie, czyli nie ma załogi, nie ma optyki. Generalnie ślepy.
No ten typ już teraz nie ma nic prawie.
Zaraz, a za chwilę nie będzie miał HP.
A to jest Saddam Insane. To jest też ciekawy nick.
Fajny, nie? Taki...
No taki oryginalny, nie? Nie mówię, ja zawsze ludzi o oryginalnych nickach bardzo cenię.
No, taki skromny dosyć. Papież Wotes. Dość oryginalny.
Na przykład u nas w Conquerorze jest Ozyrys. Ten typ na pewno ma boskie moce.
Dzisiaj Daisy wygrał wszystko. Boskie moce ma Apollo.
Nie no, Daisy, nie wspominajmy już o
O, nie zdążył się schować. Biedny.
Z Daisy było bardzo słabe, a zbieg okoliczności z nickiem tamtego typa to tylko...
Indian, Indian. O, a dlaczego T54 jedzie do nas do bazy?
Ja mam tutaj, widzę właśnie E50. Nie wiem, czy go rozpierdolić, czy go zostawić.
Nie, zostaw go, niech nas pozabije.
To zostawię, no. Ale mu przyłożyłem tak delikatnie,
T30, czerwony. Ty, stary, takiej strzelnicy na piaszczystej rzece jeszcze nigdy nie miałem, jak w tej bitwie.
zostawiając mu połowę HP. Słuchaj, jadę przyłożyć teraz AMX-owi, jakiemuś tam tutaj u nas.
Ameliksowi.
Ale w tej bitwie tylko.
Co w tej?
I
Powiedziałeś takiej strzelnicy.
No takiej strzelnicy nie, mówię generalnie, na piaszczystej rzece nie miałem takiej strzelnicy nigdy, jak tutaj. Stoję w jednym miejscu, odwracam tylko lufę we wszystkie możliwe kierunki <laughs> i wszystkich tłukę, no.
sprawdzę, czy 12T coś odbija.
Jak strzelasz do niego z PZ-1C, to odbija.
Dobra. Ktoś mi zdjął E50M, to mi się bardzo nie podoba. Ale to po spocie mam chyba. Gdzie jest ten paździerz 12T?
Gdzie ten Indian?
Frajer pompka. Zaraz go tutaj zbuję. Gdzie jesteś mój osobisty oszołomie?
Dobra, jadę do tego Indiańca. Oni zaraz pojadą na kapa, więc trzeba się pośpieszyć. Ja mam 3300 nabite już.
Ja chyba tyle nie mam, ale zaznaczam, że 12T jest mój. To jest mój osobisty oszołom.
Jest. Tak dalej, później to mi się pestki skończą zwykłe. Cześć Indian.
Patrz, kurwa, na gąsce tylko postawiłem tego zjeba, nie?
Czekałem na ciebie. W końcu się spotykamy.
I jak słabo w chuj. Ale on też mnie nie trafił. I to gość z AP?
Dobra, już go widzę.
Nie chcę mi się wierzyć.
Musiał go trafić oczywiście. No jest Centurion na górce jeszcze. AMX.
Ależ mu przyłożyłem delikatnie z pół obrotu. Świetnie zdechł, tak jak powinien. To jest mój 12T.
Nie, on jest...
Czyli nie respektujesz moich tych.
Mam namiar na niego zeskoczyć w ogóle.
Nie, to nie może być. To się nie może zdarzyć naprawdę.
Nie trafi. Nie no, odjechał naprzeciw stoczy.
Przeciw roztoczy.
Przeciw roztoczy.
Patrz, i ten debil da się zabić dwóm typom zamiast mi! Nie wierzę.
No, ale bym sobie Centuriona jeszcze nabił chętnie. Ale oni skapują oczywiście.
Oni kapują? Ja cię...
No, całą bitwę nic nie robić i pojechać jeszcze na kap.
Ja...
Szkoda mi tego Centuriona, bo mógł zdechnąć, nie?
Ma tyle HP-ków. Ja mam 4000 nabite. Jeszcze bym nastrzelał.
Zjechali.
No.
Ach. Czemu akurat tu?
Skserował cię.
Ja miałem nadzieję, że on na dół zjedzie, nie?
Teraz pytanie, czy teraz jeszcze zjadą jeszcze raz, czy skapują jednak?
Nie, skapują.
Teraz już chyba skapują, nie?
Conqueror skapuje.
Kapują, bo to Conqueror kapuje, nie?
No tylko Conqueror skapuje.
A, bo to jest kurwa Ozyrys.
Capmaster, nie?
On nie rozumie pewnie nawet.
Zjedzie. Zjechał.
Nie wierzę.
No, ja też. Teraz przeproś. Że źle o nim mówiłeś.
Niemożliwe. Nie wierzę, co się dzieje.
No kurwa, teraz tym Centurionem, no co za spec!
Zostały mi dwa zwykłe pociski. Co, ja już po niego jadę. Niech on nie da się zabić przypadkiem tak szybko.
On nie chce wyjechać, jaki to jest debil, dlaczego nie wyjeżdżasz?
Bo czekasz, ja do niego przyjadę, no come on.
Tak się właśnie nie gra.
Tak się właśnie gra.
Nie, właśnie powinien wjechać i zebrać bułę za 700 i kończymy tą imprezę.
On ładuje 10 sekund, więc ja mogę do niego spokojnie strzelać.
Nie masz kamo na 704?
Ja pierdolę, co za zjeb. On jeszcze najebie tej WZ-cie, nie?
Dobry strzał, nie?
Świetny, zabiłeś księżyc.
Nie? I teraz z burzaka, uwaga. Za ile będzie... Aha, amunicję mi rozwaliło. Super, że mam burzaka naładowanego akurat.
<laughs> Jeszcze cię podpalił. 20 tysięcy, 20 tysięcy.
Ej, chyba tam nie jadę, chyba ich zostawię.
On miał tą plujkę. Stary, co w ogóle? Strzeliłem w księżyc.
Jeszcze by cię zabił, jakby cię nie zabił.
Nie, ja założyłem burzaka, on mi trafił w amunicję, więc nie zdążyłem przeładować, zanim on się odwrócił, więc go walnąłem za 130. <laughs> Czy nie, no ja bym teraz pewnie go zabił, gdyby mi dobrze wylosowało.
Gdyby ci się chciało, nie?
No tak, no.
Gdyby mi dobrze wylosowało.
Jakby ci wylosowało za Amoraka.
Tak. Dobra.
Zaraz jestem.